W dniu dzisiejszym zapowiadamy uroczystość Wszystkich Świętych, w sensie oczywiście duchowym. Zapraszam Was na rozmowę z ojcem Janem Królem, z którym porozmawiamy o istocie tej pięknej uroczystości, o tym, jaka jest różnica między dniem pierwszego listopada a właśnie drugiego. Zatem ta rozmowa o świętości, o powołaniu do świętości i o modlitwie za naszych zmarłych. Zapraszam bardzo serdecznie.
Po bratersku. O powołaniu.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu braterskim. Razem ze mną ojciec Jan Król.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Jesteśmy w takim spotkaniu, można by powiedzieć, na końcówce miesiąca październik, który w jakiś sposób był dedykowany bardzo mocno Matce Bożej i, i modlitwie różańcowej, ale przed nami niesamowity weekend, tak możemy powiedzieć, no bo weekend, w którym właśnie będziemy świętowali uroczystość Wszystkich Świętych już w sobotę pierwszego listopada. I dzisiaj troszeczkę o tej uroczystości, ale też bardziej w kontekście, no właśnie, powołania naszego, nas wszystkich, ale też może spróbujemy sobie wyjaśnić, czym ta uroczystość jest, a czym nie jest, bo chyba mam takie wrażenie, że wśród różnych takich praktyk pobożnych czy religijnych w przypadku początku miesiąca listopada, no to jest największy taki rozjazd między istotą a praktyką, nie? No bywa czasami tak, że, że inaczej coś praktykujemy, a coś ma inaczą, inną w ogóle formę, nie? Jak na przykład mam takie skojarzenie chociażby ze świętami Wielkiej Nocy, kiedy to, to właśnie sobota jest dniem, kiedy Pan Jezus przebywa w grobie i, i Kościół jest zaproszony do adoracji, do kontemplacji, a my kojarzymy Wielką Sobotę właśnie przede wszystkim z poświęceniem, <laughs> pobłogosławieniem pokarmów, nie? Więc jest taki rozjazd między praktyką a istotą wydarzenia i mam takie wrażenie, nie wiem, czy się ze mną, Janku, zgodzisz, że pierwszego listopada też ma trochę takie pomieszane te rzeczywistości i spróbujemy sobie na nie odpowiedzieć, no bo najczęściej pierwszego listopada, jakbyśmy zapytali, kojarzy nam się z odwiedzaniem grobów naszych najbliższych. Czy to jest najważniejsze w tym dniu?
Najważniejsze to jest chyba to, ja podchodzę do tego dnia jako takie zmartwychwstanie, ale na jesień.
Aha.
Bo zmartwychwstanie przeżywamy głównie na wiosnę, a zawsze pierwszego listopada kojarzy mi się ze zmartwychwstaniem, które przeżywamy w tym okresie jesiennym, no bo tak naprawdę e, cieszymy się, wielbimy Boga za tylu świętych, których mamy, którzy przeżywają to zmartwychwstanie, czyli przejście e, Czyli to zwycięstwo życia też nad śmiercią. No bo święty to jest człowiek, który żyje i to żyje w tym szczęściu i my mamy się na nich skupić, ale jak sam zauważyłeś, gdzieś ta istota się nam troszeczkę za, zatarła i, i najczęściej kojarzy nam się pierwszego listopada, yy, to jest cmentarz, odwiedzanie cmentarzy, <clears throat> odwiedzanie cmentarzy, zapalanie tych zniczy pięknych, wspaniałych yy, i wszystko się jakby kończy na tym cmentarzu niestety. Oczywiście można to duszpastersko dobrze wykorzystać, że to nie jest koniec, że my jesteśmy nad grobem, ale że to nie jest tutaj, nie skupiamy się tylko na tej płycie nagrobnej, która leży, tylko my mamy myśleć przede wszystkim o zmartwychwstaniu, o życiu wiecznym, o świętości, do której każdy z nas jest powołany. A tak mi się wydaje, że wiesz, patrząc na te groby, no to my tak przechodzimy, spotkamy się z rodziną bardzo często, e, gdzieś te wypominki czytamy, to też jest może piękna modlitwa za zmarłych, ale nie ma tego przeżywania e, i nie ma takiego może wejścia w tą tajemnicę, że ja jestem powołany do świętości i jest to też dzień, gdzie Kościół przypomina nam, że jestem powołany do świętości. E, Czy jestem kapłanem, zakonnikiem, mężem, żoną, e, jakiekolwiek tam powołanie mamy, ale dążymy do tej świętości, co celebrujemy w tych uroczystości Wszystkich Świętych, kiedy patrzymy na tylu świętych przeróżnych, bo to tym byli e, niektórzy święci są tam różni i chcemy, patrząc na ich życie, też mieć dla siebie nadzieję. Ja też mogę być święty.
No właśnie, oprócz różnych wspomnień świętych i błogosławionych w ciągu roku, czy, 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 czy świąt, wspominanych apostołów, czy, czy świętych nam współczesnych, czy wielu też, których w ostatnich latach, szczególnie myślę, że Jan Paweł drugi był pierwszym takim papieżem, który pokazał nam, że świętość nie jest daleko. Nie? Poprzez właśnie beatyfikowanie, kanonizowanie wielu nam współczesnych, prostych ludzi, czy chociażby ostatnio taki bardzo sensacyjny święty, moglibyśmy powiedzieć, dla młodzieży szczególnie, święty błogosławiony Karol Acutis, święty Karol Acutis, który też pokazuje, że można być świętym w trampkach i to jest jakieś wydarzenie dla niektórych. Ale no właśnie, pośród tych różnych, różnych wspomnień konkretnych osób z imionami, z nazwiskami, Kościół daje nam do wierzenia na podstawie tej uroczystości jedną bardzo taką ważną prawdę, że niebo jest zapełnione dużo większą ilością wiernych, którzy tam się znajdują, niż ci, których wymieniamy właśnie w martyrologium rzymskim, czy niż tych, którzy wymienia kalendarz liturgiczny. To jest chyba, tak jak sam powiedziałeś, z, z święta zmartwychwstania na jesień, no bo to jest najpiękniejsza nowina, jaką możemy usłyszeć, że być może ci, których odwiedzamy groby, oni są już w niebie tak naprawdę, nie?
No może tak być, że idziesz na cmentarz, modlisz się niby za tą zmarłą osobę, e, a sam nie wiesz do końca, czy może ona już jest w niebie i w sumie modląc się za tą osobę, to może bardziej się modlisz też za wstawiennictwem tej już świętej, może z twojej rodziny, jakiegoś twojego przyjaciela, modlisz się za jego wstawiennictwem do samego Boga, który gdzieś tam już wstawia się też za nami w tych naszych różnych problemach.
Tak.
Wiesz, to jest ważna uroczystość, która ma nam wiele pokazać i może dlatego gdzieś ta istota tego, tej uroczystości, może gdzieś to prawidłowe przeżywanie gdzieś nam się rozmyło. Bo zobacz, że patrząc znów na te wielkie święta, wielkie uroczystości jak Boże Narodzenie, czy największe jak Wielkanoc, gdzieś zobacz, ile rzeczy jest rozmytych, w ilu rzeczach po prostu my się rozmy- nie widzimy, nie przeżywamy dobrze tych świąt, zapominając tak naprawdę o istocie. Bo wiesz, zapytałbyś się czasami już młodego człowieka w ogóle, na czym polega istota świąt Bożego Narodzenia, no to tak naprawdę ludzie mieliby problem z odpowiedzią, no bo zaczynamy, wiesz, widzieć tylko otoczkę, no ale gdzie jest, gdzie jest istota?
Mhm.
Mówimy o Wielkiej Nocy, też jest wiele otoczki do tego, czasami już do, dorabianej, ale jaka jest istota? Temu tak się pewnie dzieje, e, zły też tu lubi namieszać, e, po to, żeby zniszczyć to przeżywanie tej wielkiej uroczystości, e, abyśmy go, abyśmy ją nie przeżywali tak, jak dobrze powinniśmy ją przeżywać, jak powinniśmy ją przeżywać dla naszego też dobra, dla naszego zbawienia.
Mhm.
No tylko to jest takie czasami tak rozmyte, nie?
No i dlatego myślę, że też warto nawet przy okazji rozmów o powołaniu o tym, o tym, o tym rozmawiać i o tym przypominać, bo przecież to powołanie do świętości jest w każdym z nas zapisane, nie? Na mocy chrztu każdy z nas jest powołany do tego, aby być w niebie. Dlatego stąd właśnie ta uroczystość pierwszego listopada, która też Kościół nas zaprasza do uczestnictwa w Eucharystii wtedy. To jest przede wszystkim nasze najważniejsze zadanie, aby przyjąć Komunię Świętą, być na Eucharystii. Natomiast właśnie dzień następny tak naprawdę jest wspomnieniem, nawet nie świętem, nie?
Mhm.
Wspomnieniem wszystkich wiernych zmarłych. I ja mam takie doświadczenie, kiedy tłumaczyłem dzieciom w, w ramach takiej wspólnoty na parafii dziecięcej, na czym polega różnica między tym, tymi trzema, tymi dwoma, że tak powiem, dniami. I wówczas rysowałem taki jakby prostokąt, który miał trzy pola, nie? I, i, i Kościół, który właśnie funkcjonuje w tych jakby trzech wymiarach, nie? Czyli Kościół pielgrzymujący, którym jesteśmy my, Kościół oczyszczający się, czyli ci, którzy czekają naszą modlitwę w czyśćcu, i Kościół chwalebny, prawda? Uwielbiony, czyli ci wszyscy święci. No i wiadomo, że my pierwszego listopada e, dziękujemy Bogu za tych, którzy są już w Kościele chwalebnym. drugiego listopada modlimy się za tych, którzy są w tym, w tym Kościele oczyszczającym się, nie?
No i dla nas to te, te dwa dni są ogromną katechezą, nie? Katechezą o tym, że no właśnie, jesteśmy, że nasze życie tak naprawdę będzie miało swój realny kres i koniec. I, i w tej perspektywie właśnie rozeznawanie powołania no, jest chyba jednym z czymś, z jedną z rzeczywistości, nie chcę powiedzieć, że najważniejszą, ale chyba bardzo ważną, nie?
Wiesz, rozeznajesz swoje powołanie właśnie pod kątem też tego życia, tego Kościoła chwalebnego zmartwychwstania, tak?
Mhm.
Żeby, żeby też nie męczyć się samym sobą tutaj, no bo wiadomo, że ten kres naszego życia na tej ziemi będzie, że ta śmierć, ta tutaj ziemska przyjdzie, no chcąc nie chcąc. I też drugi, ten drugi listopada, ten, to wspomnienie zmarłych, to jest i nasza modlitwa, tak sobie myślę, za zmarłych, ale jest to też uświadomienie sobie samemu, ja też kiedyś umrę.
Mhm.
Mówienie o rzeczywistości śmierci jest dziś też bardzo ważne. A my czasami o tym jakby się to trochę pomija, że przestajemy mówić o śmierci, bo jest to temat niewygodny, bo trochę głupio o tej śmierci mówić, nie, bo to i tak dalej. Natomiast trzeba nam mówić o śmierci, bo może też to nas zmobilizuje konkretnie do działania w rozeznawaniu swojego powołania, że moje życie się kiedyś skończy, że ono się tu skończy. I w obliczu śmierci, żeby dobrze rozeznać swoje powołanie, jakie to jest ważne. Dlaczego? Bo jeżeli żyjesz w tym powołaniu, w którym masz żyć, to umierając będziesz wiedział, że dopełniłeś dobrze swojego życia. To jest tak, e, słuchaliśmy też niedawno listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza, gdzie on konkretnie mówi, e, dziękuję Bogu za życie, ma świadomość przelewanej krwi, że za chwilę umrze, e, ale jest szczęśliwy, bo poszedł dobrą drogą, że w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem.
Mhm. Tak.
Yy, czyli on mówi, moje życie było spełnione. Ja stoję przed już tą bramą śmierci i on nie jest zrozpaczony, on nie jest przerażony, on jest szczęśliwy. On mówi, już dla mnie odłożono wieniec zwycięstwa, dzień sprawiedliwości. On jest pewny, że, że to życie przeżył tak, jak powinien przeżyć, bo dobrze rozeznał swoje powołanie i moment śmierci, który już na niego był bliski, nie był momentem przerażającym, jakiegoś strachu, lęku, tylko radości.
No właśnie, no mówisz o tym strachu, lęku, ale odnoszę takie wrażenie, nie wiem, jak to skomentujesz, jakbyś się do tego odniósł, że, a, że dziś w szeroko pojętej popkulturze, e, chociażby przez te różne zabawy, jak to tam się nazywa, e, zabawy związane z Halloween chociażby, ale nie tylko, ja nie chcę tylko się na tym tutaj teraz pastwić, chociaż zdanie jest bardzo klarowne moje na ten temat, które zaraz wypowiem, ale też taka szeroko, coraz bardziej popularna literatura o tematyce, ja bym powiedział, takiej, takiego horroru, dużo literatura czy film, które budzą takie emocje, ale też jakby czynią rzeczywistość śmierci mało poważną.
Mhm.
No i to, co się słyszy w różnych krajach Europy, yy, też o tym, że, że, że jest coraz mniej yy, poważnie traktowana rzeczywistość pogrzebu, nie? Myślę, że to też ma zwi- mocny związek, że to wyśmiewanie tej rzeczywistości śmierci poprzez właśnie takie jakieś zabawy Halloween mało poważne, czy tą, że tak powiem, szeroko pojętą ekspansję horrorów, ono też ma wpływ na to, że, że, że człowiek przestaje właśnie poważnie traktować swoje życie w kontekście duchowym?
Na pewno. Znaczy, to jest, to nie, to nie, to nie ulega wątpliwości, że tak jest, że jeżeli my albo się tej, do tej śmierci podchodzimy no po prostu tak prześmiewczo, że my wyśmiewamy rzeczywistość śmierci, no to ja jestem przekonany, że ktoś w ogóle nie podchodzi poważnie do swojego życia.
Mhm. Mhm.
Nie? Przy, wyśmiewając śmierć, wyśmiewam też swoje życie, że ja w ogóle swojego życia nie traktuję poważnie, że to moje życie jest takie, a jestem, bo jestem. I stąd może też wielu ludzi, którzy e, mają właśnie takie życie niepewne, takie życie byle jakie, takie nijakie, nie? Takie no niby żyją, niby chcą być zadowoleni z tego życia, szukają jakichś dziwnych pociech, a tego po prostu nie ma. E, I tak się jakby też może pocieszałem, a tam śmierć przyjdzie, no i co? No, tylko teraz się wyśmiewam ze śmierci, mogę się wyśmiewać ze śmierci, natomiast przyjdzie ten moment śmierci i co wtedy, nie? Czy też będę taki, no, taki zadowolony? No nie.
No właśnie, to jest temat bardzo poważny, nie? Z jednej strony pokazuje o życiu, świadczy o, o naszym podejściu. Dlatego myślę, że te początki, ten początek miesiąca listopad, który przed nami, jest bardzo ważny też dla naszej wiary. I myślę, że zapraszam nas wszystkich do tego, aby tak to przeżywać, tą uroczystość Wszystkich Świętych, ale też właśnie to wspomnienie wiernych zmarłych, aby przede wszystkim duchowo to przeżyć. I tutaj zrobimy taki malutki przecinek, zapraszając was wszystkich, którzy nas słuchacie w radio, na kontynuację tej rozmowy na nasze media powołaniowe i na platformy podcastowe. No, narysowaliśmy w pewnym sensie taką istotę, mam nadzieję, dosyć w klarowny sposób, czego dotyczą te pierwsze dni miesiąca listopada w kontekście duchowym, ale teraz warto byłoby chyba troszeczkę uronić rąbka tajemnicy, jak to wygląda w zakonie paulińskim. Są jakieś szczególne wydarzenia w, z tym związane?
My mamy w, w, w tym listopadzie mamy taki czas, że jest e, jeden dzień, w którym wspominamy wszystkich świętych Zakonu Paulińskiego, tak, siódmego, siódmego albo trzeciego listopada, już nie pamiętam, który z tych dwóch dni.
Siódmego. Dobrze pamiętam? Siódmego listopada. No, przepraszam, jeżeli źle powiedziałem, tak.
<laughs> Natomiast e, to jest piękny czas, piękny dzień, kiedy wspominamy wszystkich świętych naszego zakonu, mm. bo my ich nie wymieniamy z imion i nazwisk, bo w naszej tradycji zakonnej jest, że nie staramy się o beatyfikację i kanonizację naszych braci, naszych współbraci. Dlatego Nie starając się o to, Kościół jakby nie bada po kolei jakichś tam pojedynczych naszych współbraci w opinii świętości, czy byli święci, czy nie, tylko zostawiamy to w tej cich, w cichości naszego życia zakonnego, ukrytego życia, wierząc rzeczywiście, że ci święci Paulini są, na pewno gdzieś są, bo gdyby ich nie było, to jestem przekonany, że naszego zakonu już dawno by też nie było, dlatego gdzieś te rzesze Paulinów w niebie też nas już wspierają, ten jeszcze ten zakon pauliński chodzący po tej ziemi.
Tak, i wspierają nas swoimi modlitwami. Ale właśnie, dobrze, że o tym wspomniałeś, o tym wspomnieniu wszystkich świętych paulińskich, ponieważ to wspomnienie też pięknie pokazuje właśnie tą istotę pierwszego listopada, w której, no tak, z jednej strony w tradycji paulińskiej nie ma tej troski o to, aby oficjalnie wynosić na ołtarze naszych braci i, i jakby to jest pewna tradycja, którą kultywujemy właściwie do dzisiaj. Choć tych kandydatów jest wielu i, i myślę, że i nawet dzisiaj byliby tacy, których można byłoby śmiało gdzieś tam ich kult propagować.
Mhm.
Ale z drugiej strony Kościół przecież nasze księgi liturgiczne zatwierdził, nie? W których to, no właśnie, to wspomnienie, to święto właściwie, a nie wspomnienie, istnieje. Zatem wiemy, że są tacy Paulini, wierzymy w to, że są tacy Paulini, świętujemy ich obecność w naszym życiu, ale oficjalnie ich nie ogłaszamy. I to jest chyba bardzo piękna i dobra nowina, że świętość może być naprawdę w sercu, nie?
Tak. No wielu naszych współbraci, wiesz, umiera w opinii świętości, także znamy takich, takich naszych współbraci.
Tak, tak.
No choćby, no, no tutaj będąc na Jasnej Górze, pewnie pierwsza myśl, jaka nam wszystkim przychodzi do głowy, to może być ojciec Augustyn Kordecki, nie? Wielki przeor Jasnej Góry, y, który wiemy czym zasłynął, y, obroną Jasnej Góry, y, który był też wymagającym przeorem.
Tak.
Y, I ktoś o tak walecznym sercu, tak wierzącym sercu, bo on, byśmy powiedzieli, że on wbrew wszystkiemu uwierzył w zwycięstwo i nie poddał się. To też pokazuje jego świętość, tak?
Mhm.
Że, że, to nie, że to nie był człowiek, który był, o nie, to się poddamy i oddamy Jasną Górę, niech sobie wezmą co chcą, tylko do końca była w nim ta walka, bo jest ta wiara w nim.
Wiarę, nie? Też, tak.
Ta wiara była przeogromna, a świętych też właśnie e, wynosimy ze względu też na ich wiarę, bo wiadomo, każdy te słabości ma i my, będąc w zakonie, znamy też swoje słabości, nie?
Tak, tak.
I znamy słabości naszych współbraci, natomiast patrzymy na to, że oni też się zmagają z różnymi, z różnymi swoimi słabościami, zmierzając cały czas ku Bogu i też będąc dla nas nauczycielami, tak? Wielu naszych współbraci zostawiło też no, piękne teksty, książki, jakieś nauki, które dzisiaj możemy czytać. W nowicjacie się oczywiście najwięcej dziś czyta, się z nimi tak zapoznajemy.
Tak.
Są też wykłady O tych ojcach, o nich, o ich życiu, o tym, co pozostawili. I kiedy się tego słucha, to naprawdę człowiek myśli, wow, to był święty Paulin, nie?
Mhm.
To jest piękne.
Tak, ale właśnie jest to fascynujące tym bardziej, że no właśnie, oni byli święci dla Pana Boga przede wszystkim, nie? I tak sobie też o tym myślę, że dzisiaj świętych mamy wielu wokół siebie, nie? I, i, i to też jest taka dobra nowina dla nas wszystkich, że ta świętość, ona nie jest abstrakcyjna, nie? Może czasami, nie wiem, ktoś czyta sobie żywoty świętych jakieś tam z czasów średniowiecznych czy, czy, czy początku chrześcijaństwa i tam boi się albo, nie wiem, patrzy na świętych, którzy byli rzuce, rzuceni na pożarcie lwom i dumnie to znosili i tak dalej. No to jest szczególna łaska. To są takie momenty, w których Pan Bóg też daje człowiekowi szczególną łaskę do przezwyciężenia strachu, lęku wobec, wobec tych y, takich tragicznych wydarzeń. Ale no właśnie, z drugiej strony też w niebie jest miejsce dla tych, którzy tą swoją świętość przeżywali naprawdę w pokorze swojego serca, nie? W takiej cichości, może mało zauważalnej. Mam taką nadzieję, jestem przekonany, że jest wiele świętych w niebie matek, które, nie wiem, być może nigdy nie powiedziały żadnego kazania, <laughs> nigdy nie, nie powiedziały jakiegoś zdania, które ktoś zapisał, może nawet nikt nie pamięta żadnego zdania tych kobiet, ale przez swoją codzienną posługę miłości wobec dzieci, męża dzisiaj są w niebie, nie? I, i dzisiaj właśnie wiele, wiele z nas może w ten sposób też odkrywać to swoje najważniejsze powołanie do bycia w niebie. I myślę, że to jest chyba trudne. Nie wiem, co o tym, co na ten temat uważasz, ponieważ lubimy akcje, nie?
Mhm.
Myślę, że lubimy akcje, lubimy różne jakieś spektakularne wydarzenia, w których łatwo nam być dobrymi, nie? Łatwo nam być, też są te akcje znicz, nie? Gdzie kiedy się sprząta groby, teraz tam młodzież czy inni ludzie podejmują te akcje. I to jest fajne. Ja też pamiętam, że będąc w szkole średniej taką, w takiej akcji uczestniczyłem, chodziliśmy na cmentarze i odnajdywaliśmy groby ludzi, którzy, którzy byli zapomniani, którzy, nie wiem, może byli bezdomni, pochowani, bez imion i sprzątaliśmy ich groby. Natomiast, no właśnie, ta codzienność, która nie jest akcją, tam jest przestrzeń do świętości tak naprawdę, nie?
Kiedyś nawet chyba na, w którąś uroczystość Wszystkich Świętych powiedziałem kazanie o świętości i powiedziałem, że to, co sam zauważyłeś, mówię, święta jest matka, która wychowuje dzieci, jest żona, która jest wierna, która przygotowuje i pracuje w cichości właśnie serca, w cichości swojego domu, wykonuje pięknie swoje powołanie, jest tym szczęśliwa.
Mhm.
Dodałem jeszcze czasem, że to może być matka, która opiekuje się swoim chorym dzieckiem.
Mhm.
I to jest świętość.
Tak.
I nikt tej kobiety nie wyniesie na ołtarze prawdopodobnie. Nie będziemy jej ogłaszać świętą, bo, tak jak powiedzieć, żadnej akcji wielkiej nie zrobiła.
Mhm.
Wypełniła tylko pięknie swoje powołanie. I to o takich matkach sobie też myślałem dużo, też o, o, o takich ojcach, którzy też pracują, wypełniają swoje powołanie ojcowskie, pochylają się nad swoimi dziećmi, dzieci im ma, mocno ufają, czują się przy nim bezpiecznie. I to jest święty tata, który, który wprowadza taką miłość do domu, że dzieci na przykład przy nim są szczęśliwe, że, dzieci, że dzieci czują przy nim bezpieczne, że mogą na niego liczyć, że to jest silny mężczyzna, nie chodzi tylko o muskularność, tylko chodzi, jest to silny mężczyzna, który daje samego siebie tym dzieciakom, swojej żonie, która też przy nim, e, zawsze mówię, kobieta lubi mieć to poczucie bezpieczeństwa, i ona się po prostu czuje przy nim też bezpieczna.
Mhm. Tak, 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 tak.
I to jest święty mąż i ojciec. I, i on też niczego wielkiego nie zrobi. Może nie zrobił gość kariery, e, może on, nikt o nim nie słyszał, e, przekazał pięknie wiarę i jest święty, nie?
Właśnie tak sobie myślę, że do tego przede wszystkim zaprasza nas Kościół w tej pięknej uroczystości, w takim odkrywaniu też swojego powołania, no bo też warto chyba o tym gdzieś tam na koniec jeszcze wspomnieć, że na końcu właśnie to nasze powołanie, to, to jest dobra nowina chyba też dla tych, którzy rozeznają jakoś swój, swoje powołanie i też dla tych, którzy się zmagają ze swoim powołaniem, nie? Że na końcu naprawdę chodzi o to, żeby być wiernym Panu Bogu, nie?
Mhm. Jeszcze zobacz, że no bo wierzymy, rozeznamy powołanie do, do małżeństwa, rozeznajemy powołanie do rodzicielstwa, do, do zakonu, do, do kapłaństwa, do życia zakonnego.
Mhm.
Zobacz, że, no, że my nie, żyjemy w takiej kulturze, gdzie tak są, już też to zauważyłeś, to jest ta taka, że musi być akcja, nie? Musi coś się dziać, e, musisz być kimś i coś osiągnąć.
Mhm.
E, I to może powodować tak, no ja no, pójdę do zakonu, no to będę jakimś tam cichym braciszkiem, będę cichutko jakąś siostrą zakonną, nikt mnie nie zauważy, no to chyba nie na tym to polega, nie? Ale e, właśnie w cichości klasztoru, swojej celi mieszkając, wypełniając tylko swoje obowiązki wiernie, chodząc tylko na modlitwy i sumiennie wypełniając swoje obowiązki, ty już się stajesz święty. I może nikt rzeczywiście o tobie nikt nie powie, nie pochwalą cię za żadne kazanie, bo go nigdy może nie powiedziałeś, ale ta świętość też polega nie na tym, żeby wszyscy ci dookoła widzieli i w mediach podziwiali, tylko może właśnie w tym ukryciu, kiedy się modlisz.
Tak.
Przecież są zakony kontemplacyjne.
Mhm.
I co, oni nie są święci, bo, bo nikt o nich nie słyszy, nikt ich nie zna z imienia i nazwiska, nikt, nikt ich nie pochwali, nikt nie będzie im klaskał, to już nie są świętymi. Są świętymi właśnie w tym, w takiej małej rzeczy, której robią, która jest dla nas niewidoczna, ale w oczach Boga jest czymś bardzo wartościowym i bardzo dla nas ważnym, cennym. Niesamowicie, że te zakony kontemplacyjne omadlają Kościół, te wszystkie sprawy, które się dzieją, omodlają nas i to dla nas jest coś niesamowitego. I oni to robią wiernie każdego dnia. To naprawdę się może znudzić w pewien sposób, nie? Codziennie taka sama monotonia życia, a oni trwają wiernie. I to jest świętość.
Tak, wierność jest chyba tym, czym można najbardziej zaskoczyć świat dzisiaj, nie?
Mhm.
Tak naprawdę. E, właśnie będąc wierny swojemu powołaniu, swojemu małżeństwu i tak dalej, bo dziś bardzo łatwo być niewiernym, trudno być wiernym, więc też podpiszę się pod tym, co powiedziałeś, że świętość to jest wierność, nie? Która jest dzisiaj bardzo niemodna, tak byśmy mogli powiedzieć.
Mhm.
No ale żeby tak mm, zakończyć pozytywnie, no to poczujmy się wszyscy zaproszeni do tego, aby być świętymi. Poczujmy się zaproszeni do tego, aby, no właśnie, w naszej codzienności odkrywać tą okazję. Naprawdę nie trzeba być porzuconym lwom na pożarcie. <laughs> Nie trzeba być przybitym do krzyża w sensie fizycznym, nie wiem, nie trzeba być prześladowanym dzisiaj, żeby być świętym i błogosławionym w niebie, ale wystarczy wiernie wypełniać swoje obowiązki zawodowe, rodzinne i, i, i w pokorze służyć Panu Bogu. I, i to jest piękna droga do świętości. Zatem myślę, że ta świętość jest w nas, nie? I to jest bardzo piękne. I, i okoliczności one oczywiście nie mają radykalnego wpływu, mogą pomóc, mogą przeszkodzić, ale na końcu to nasze serce o tym, o tym decyduje. I, i ja pamiętam właśnie też, że dla mnie takim przełomowym momentem rozeznawania mojego powołania było też uświadomienie sobie tego, nie? Że w sumie celem nie jest kapłaństwo nawet. Może to dla kogoś być szokiem, nie? Że nawet celem nie jest ślub, nie są śluby wieczyste, nie? Ale celem jest niebo. I myślę, że dla nas kapłanów, czy to też warto sobie to przypominać i o tym mówić, nie? Że ostatecznie celem nie jest kapłaństwo, nie jest celem życie zakonne, tylko jest drogą, którą Pan Bóg, na którą nas Pan Bóg zaprosił, a celem jest niebo.
No ja się pod tym podpiszę. <laughs> Jak najbardziej rzeczywiście. No, to jest też, no, gdyby celem było kapłaństwo, no to dzień święceń kapłańskich i cel osiągnięty. I co, koniec?
Tak, i koniec, no.
I koniec? No właśnie, i co dalej, nie? Celem byłoby, że śluby wieczyste złożę, że udało mi się przebrnąć przez seminarium, dałem radę. Tak. I co dalej, koniec?
No właśnie.
Celem jest nie samo małżeństwo w sobie, bo co, dzień ślubu i co, koniec?
No właśnie.
No i to niektórzy wiesz, jak mówią, najpiękniejszy dzień w moim życiu był dzień ślubu, czyli kolejne dni już są gorsze, nie?
No właśnie.
No to jest to, jest to co powiedziałeś, to jest droga do świętości, do której jesteśmy wezwani, no każdy z nas. I każdy ma tą swoją drogę, tylko no tak często o tym mówimy, trzeba to rozeznać i konkretną decyzję podjąć, nie?
I do tego was bardzo serdecznie zapraszamy. Przy tej okazji również za właściwie miesiąc Ostatni weekend listopada. Zapraszamy Was też w tym kontekście na rekolekcje powołaniowe na Skałkę. Ojciec Jan je poprowadzi, które zakończą się pierwszą niedzielą Adwentu już w naszym seminarium. To będzie czas, aby również rozeznawać swoją drogę do świętości, do której każdy z nas jest powołany i do tego Was też zapraszamy. Wszystkich młodzieńców w wieku od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat, jeżeli mają takie pragnienie, albo znacie takich, którzy potrzebują takich rekolekcji adwentowych, no to też można ich zaprosić. Więcej szczegółów na temat tych rekolekcji oczywiście w kontakcie z nami, pisząc na naszego maila, czy na naszych mediach społecznościowych. Bardzo serdecznie Was do tego zapraszamy. Ojcu Janowi dziękuję za spotkanie i życzymy Wam wspaniałych doświadczeń właśnie tych uroczystości Wszystkich Świętych, doświadczeń powołania do tego, że jesteśmy dziećmi Boga i nasze miejsce jest w niebie.
Ja też dziękuję.
Niech Wam Pan Bóg błogosławi i do usłyszenia. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Edyta Stein mówiła, że powołania nie znajduje się po prostu po zestawieniu i przeanalizowaniu różnych dróg. Powołanie jest odpowiedzią otrzymaną w modlitwie. Proszę więc trwaj na modlitwie za siebie i za innych. A jeśli szukasz wsparcia, zajrzyj na powołania paulini kropka p l i na nasze media społecznościowe.